Warto mówić językiem korzyści, jeżeli opowiadamy o dobrze zaprojektowanej asystencji dla osób z niepełnosprawnościami, to dla osób z niepełnosprawnościami już od najmłodszego tak naprawdę wieku. Po co? Po to, żeby każdy mógł pełnić jakąś rolę społeczną, nie tylko, co już wspomniałam wcześniej, osoby z niepełnosprawnością, ale także opiekuna osoby z niepełnosprawnością. To jedna z cech, tak? Każda z tych osób mogłaby tak naprawdę e, przy nabyciu różnego rodzaju kompetencji albo wrócić do pracy, mówi to o osobach opiekuńczych, albo iść do pracy w przyszłości i rozwijać się zawodowo, no i przynosić konkretny wkład do budżetu państwa, no bo nie oszukujmy się, to właśnie o to chodzi. Jeżeli będzie jak najwięcej zaktywizowanych zawodowo osób, państwo na tym skorzysta. Asystencja osobista działa w Polsce od wielu lat w formie projektów, programów. Realizowane są albo przez samorząd, albo przez organizacje pozarządowe i to też nieobowiązkowo. Często to jest na przykład w małych gminach bardzo duży nacisk ze strony osób z niepełnosprawnościami, które mieszkają i potrzebują. Często są to sytuacje bardzo nieprzyjemne. Asystencja projektowa jest niby roczna, ale najczęściej działa przez kilka miesięcy w roku, na przykład od kwietnia do listopada. No i teraz wyobraźmy sobie dwa bardzo ważne wątki. Pierwsze, jak osoba z niepełnosprawnością ma sobie ułożyć życie. Asystencja to też relacja, to jest wpuszczenie kogoś do życia, tak? Oczywiście asystencja projektowa nie ma tego, na czym zależy środowisku, które bardzo, bardzo mocno wywiera presję na ministerstwo, żeby ta asystencja powstała, czyli właśnie to, co jest istotne, czynności pielęgnacyjno-higieniczne, podawanie leków, to są bardzo ważne obszary. W tym momencie to jest taka faktycznie asystencja, która no, nie obejmuje tych bardzo ważnych wątków. Natomiast, no właśnie, to jest też relacja. Wpuszczamy kogoś do domu, do swojego życia, pokazujemy się od tej najbardziej intymnej strony. Kończy się projekt i co dalej, tak? Asystent się zmienia, bo i tu wchodzimy na ten drugi bardzo istotny wątek. Trudno jest wyobrazić sobie człowiekowi, który chciałby wykonywać ten zawód, że ułoży sobie życie pod, nie wiem, dziewięć miesięcy w roku, prawda? To, czy te kwoty są wysokie, czy niskie, to już jest w ogóle inna jakby, e, inna opowieść. Natomiast no, każdy z nas, każdy bez wyjątku podejrzewam, e, szuka w pracy pewnego rodzaju bezpieczeństwa i stabilizacji. W momencie, kiedy będzie ustawa, w momencie, kiedy będzie to uszyte systemowo, to będzie można faktycznie pomyśleć o tym zawodzie jako o swojej przyszłości. Ja już wcześniej powiedziałam tutaj A I, tak? Wiele zawodów zniknie, ale są takie, których nie zastąpi się sztuczną inteligencją. I myślę, że tutaj właśnie jest przestrzeń dla tego nowego, bardzo prestiżowego w Europie zawodu asystenta osobistego osoby z niepełnosprawnej. To jest też zawód, który trochę wesprze system ochrony zdrowia, tak myślę. I to, co jest bardzo istotne, no, asystenci będą mogli po prostu czuć się bezpiecznie, osoby z niepełnosprawnościami będą mogli budować relacje. Ważne jest, żeby mieli możliwość wyboru takiego asystenta, nie na zasadzie narzucenia jednej osoby, bo to jak w każdej relacji musi po prostu zaklikać. Ale akurat o to się nie boję, tylko potrzebna jest ustawa.